Droga krajowa numer 384 między Łagiewnikami a Dzierżoniowem. Dębowa Góra, ośnieżone pobocza, przyprószone śniegiem drzewa iglaste. Droga mokra. Widać, że szedł pług i odsunął z drogi śnieg na pobocza. Śnieg lekko pruszy. 23 grudnia 2023 minęła godzina 15, zbliża się 16 wkrótce. Ruch niewielki, pojedyncze samochody. Zakręty, barierki, podwójna, ciągła, hopki. Zakręt jedną, zakręt drugą, podjazd pod górkę. Niestety nie można się rozpędzić tak jak lubię i poskakać na hopkach. Wyjazd na wzgórze, ośnieżone pobocza, warunki zimowe. Jazda w kierunku Dzierżoniowa. Sporo samochodów jedzie od strony Dzierżoniowa. Tak wygląda zima w okolicach Dzierżoniowa 23 grudnia 2023. Jadę setką. Nie będę się rozpędzał bardziej. Co prawda jest zero, ale Ale ponieważ widzę lekkie, lekkie podmuchy wiatru, to te podmuchy wiatru mogą zamienić mokrą drogę na ślizgawkę.